Cześć, witam Was w pierwszym odcinku filmików z cyklu Okiem Trenera. Ja nazywam się Maciej Bodnar, jestem trenerem triathlonu, a także czynnym zawodnikiem pro. W triathlonie startuję od ośmiu lat, w tym czasie zdobyłem cenne doświadczenie zawodnicze, a także od kilku lat prowadzę zawodników na różnym poziomie zaawansowania, od zawodników amatorskich po zawodników profesjonalnych. Zdobytą wiedzą będę chciał się z Wami dzielić na tym kanale, publikując treści uniwersalne, jak i ponadczasowe. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i z chęcią będziecie odwiedzali mój kanał. To tyle tytułem wstępu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam. W pierwszym odcinku zajmiemy się treningiem pływackim na lądzie. Temat jest nieprzypadkowy, bo związany z obecną sytuacją. Wiele osób prosiło mnie w mediach społecznościowych, żeby takie treści udostępnić, więc e, od razu na tapetę idzie, idzie ten temat. Mamy zamknięte baseny, nie wiadomo jak długo to potrwa. Optymistyczna no, wersja jest taka, że będzie to trzy cztery tygodnie, ale taka bardziej realna mówi nam, że to nawet może potrwać około dwóch miesięcy. Nie sposób zbagatelizować całkowicie pływania przez te dwa miesiące, bo wiadomo, że tak długi okres bez treningu pływackiego, nawet uzupełniającego, będzie niósł potem ze sobą pewne konsekwencje, a powrót do pełni formy potrwa naprawdę długo. Co prawda żaden trening na lądzie, nawet najdoskonalszy, nie zastąpi nam czucia wody. I niestety im na wyższym poziomie byliśmy, im więcej pływaliśmy, tym szybciej i mocniej odczujemy skutki braku pływania, ale możemy je zminimalizować właśnie wprowadzając trening na lądzie. Przygotowałem dla Was kompletny trening na lądzie, który ma za zadanie w jak największym stopniu zastąpić trening pływacki wykonywany na basenie. Będzie się on składał z kilku części. Z rozgrzewki, z zadania z zakresu pamięci ruchowej, z ćwiczeniach na gumach, z core i rolowania. Rozgrzewkę zaczynamy od głębokiego przysiadu. Ręce trzymamy po wewnętrznej stronie kostek, jedną rękę kładziemy na ziemi, a drugą staramy się sięgnąć sufitu. Następnie zamieniamy ręce i powtarzamy to sześć razy na stronę. Kolejne ćwiczenie jest dość podobne, jednak zamiast przysiadu zaczynamy od wypadu. Również wykonujemy je sześć razy na stronę. Przechodzimy do przekładania gumy. Wszystkie ruchy powinniśmy wykonywać dość swobodnie, pamiętając, że są to ćwiczenia rozgrzewkowe. Ćwiczenie wykonujemy około sześćdziesięciu sekund. W ostatniej części rozgrzewki kładziemy się na plecach, nogi uginamy w kolanach i wykonujemy ślizgi po podłodze. Pilnujemy, aby nie odrywać rąk od podłoża. Wykonujemy osiem ślizgów. Zostajemy w tej samej pozycji, łokcie kładziemy na wysokości barków i rozpoczynamy rotację. Pilnujemy, aby nie odrywać łokci od podłoża. Ćwiczenie również wykonujemy osiem razy.
W kolejnej części wykonujemy zadanie z zakresu pamięci ruchowej. Potrzebujemy do niego piłki gimnastycznej. Skupiamy się w nim na utrzymaniu wysokiego łokcia w początkowej fazie chwytu wody. Kiedy bez trudu będziemy w stanie pilnowali wysokiego łokcia, możemy się skupić na kontrolowanym nacisku przedramienia na piłkę. Ćwiczenie wykonujemy cztery razy na stronę i taki blok powtarzamy trzy razy. Po tym wprowadzeniu przechodzimy do głównego tematu naszego treningu, czyli gum pływackich. Osobiście polecam firmę Stretch Cord z wiosełkami. Pozwoli to dodatkowo pilnować optymalnego ułożenia dłoni w chwycie wody. Mamy do dyspozycji cztery kolory, które mówią nam o oporze, jaki stawiają. Dla większości amatorów polecam drugie w kolejności, czyli kolor zielony. Kolor czerwony trzeci prawdopodobnie będzie zbyt wymagający nawet dla dobrze pływających age grouperów. Niezwykle istotnym elementem w ćwiczeniach na gumach jest technika. Kluczowe jest ułożenie łokcia i przedramienia w początkowej fazie ruchu, czyli tak zwana wczesna pionizacja przedramienia. Aby lepiej to skontrolować, polecam robić ćwiczenia przy lustrze lub co jakiś czas kontrolnie się nagrać. Pierwsze ćwiczenie, które wykonujemy, to pierwsza faza pracy pod wodą, czyli chwyt wody. Dla osób, które pierwszy raz wykonują ćwiczenia na gumach, jest to jedyne ćwiczenie, które robimy w pierwszych dwóch, trzech sesjach. Drugim ćwiczeniem jest ruch oburącz, gdzie do naszego chwytu z poprzedniego ćwiczenia dodajemy resztę ruchu. Na koniec zostaje ostatnia faza pracy pod wodą, czyli odepchnięcie. Pilnujemy, aby łokieć został nieruchomo. Jeśli chodzi o ilość serii i powtórzeń w danej serii, to zależy od naszego przygotowania. Ja przykładowo robię w pierwszym ćwiczeniu pięć serii, czterdzieści sekund ćwiczenia, dwadzieścia sekund odpoczynku. W drugim ćwiczeniu od dziesięciu do piętnastu serii, czterdzieści sekund ćwiczenia, dwadzieścia sekund odpoczynku i ostatniego ćwiczenia pięć serii, czterdzieści sekund ćwiczenia, dwadzieścia sekund odpoczynku. Należy pamiętać, że gumy pływackie to dość mocno obciążający bodziec i łatwo z nimi przesadzić, jeśli nie wprowadzimy ich stopniowo, pomału adaptując nasze barki i ręce. Tak jak wspomniałem wcześniej, osobie początkującej zaleciłbym rozpoczęcie przygody z gumami od pierwszego ćwiczenia wykonywanego w pięciu sześciu seriach przez dwadzieścia sekund ćwiczeń, czterdzieści sekund odpoczynku. Potem stopniowo włączamy do tego drugie ćwiczenie i trzecie ćwiczenie, również pilnując relacji pracy do odpoczynku, czyli w tym przypadku około dwudziestu sekund pracy, czterdzieści sekund odpoczynku. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebny mini band. Łokcie trzymamy przy ciele, tworzymy kąt dziewięćdziesiąt stopni i staramy się dłońmi rozciągać gumę. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po osiem razy. Kolejne ćwiczenie wykonujemy w siadzie. Wyciągamy ręce maksymalnie do góry, układamy się w strzałkę, tak jak po nawrocie czy skoku. Podnosimy lekko nogi i rozpoczynamy pracę nóg. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach, dwadzieścia sekund ćwiczenia, czterdzieści sekund przerwy. Dla osób bardziej zaawansowanych oczywiście ta relacja będzie wynosiła trzydzieści sekund ćwiczenia, trzydzieści sekund przerwy. Przechodzimy do planków. Robimy cztery planki, trzydzieści sekund ćwiczenia, trzydzieści sekund odpoczynku. Nie parzyste z podnoszeniem nóg, a parzyste to jest tak zwany plank piła, czyli z całym ciężarem lekko przesuwamy się do przodu i do tyłu. Na koniec zostaje rolowanie. Po takiej sesji skupiamy się przede wszystkim na kręgosłupie i mięśniach grzbietu. Jeśli chodzi o kręgosłup, to tutaj pod lupę bierzemy przede wszystkim odcinek piersiowy. Musimy pamiętać, żeby unikać zbyt twardych wałków.
To tyle i może aż tyle. Pamiętajcie, żeby ćwiczenia wykonywać regularnie. Pozwoli to zminimalizować straty, jakie będziemy mieli z powodu braku pływania na basenie. Mam nadzieję, że ten czas nie będzie trwał zbyt długo. No tak pół żartem, pół serio, no to jeszcze mamy półtora miesiąca i będzie można robić już pierwsze próby wejścia na open water. Ale mam nadzieję, że do tego nie będzie musiało dojść i, i zanim skoczymy do open water, to, to będziemy mogli już pływać na basenie i spokojnie dalej przygotowywać się do sezonu. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je tutaj w komentarzu poniżej. Jeżeli chcecie być na bieżąco, mam nadzieję, że chcecie, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, ustawić sobie przypomnienie, wtedy będziecie wiedzieli dokładnie, kiedy nowy odcinek wychodzi. Więc yy, to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.